Cześć, tu Dorota. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać kolekcję Kochaj tekturek z Twoja Tekturka, którą nabyłam, jak widzicie, w ilościach hurtowych. Ponieważ mimo, że występują jakieś elementy ślubne, natomiast jest to bardzo uniwersalna kolekcja. Skoro zaczęłam już o tym ślubie, no to pokażę takie ślubne czy też zakochane elementy. To jest na przykład taka rameczka z bardzo delikatnymi kwiatuszkami. I tu jest druga rameczka, gdzie tą kokardkę można sobie przykleić, żeby dała efekt 3D. Natomiast ta kokardka, ona występuje też w wersji luzem i można ją sobie kupić po prostu odrębnie. Z kolei te kwiatuszki, które są tutaj w obrębie tej rameczki, również można kupić luzem. Są przepiękne, bardzo delikatne i naprawdę nadają się do wielu różniastych projektów. Oczywiście te tekturki kupuje się już w tej formie bez konieczności wygrzebywania sobie tutaj tych nadmiarów tekturek, więc tym bardziej prosta sprawa zostawić je w takiej surowej postaci albo zembosować. Więc polecam. Jeśli są kwiatuszki, to są też listeczki. Listeczki są właśnie w takiej jakby jagódkowej trochę postaci, czyli takie grubaski. Są też takie cieńsze listeczki i są jeszcze takie, o, i jeszcze takie na gałązce. Też takie fajne słodziaki do wielu, wielu projektów. Wracając do spraw ślubnych, to jest jeszcze sukienusia na wieszaczku, którą można właśnie sobie tak skleić w 3D. Jak również, zobaczcie, superancki garnitur też na wieszaczku. Bardzo fajny. Dalej są również drzwi, takie kwiatuszkowe. To drzwi są chyba, nie okno, prawda? To drzwi są. I są też elementy pergoli, też fajne. Można je sobie połączyć, a można po prostu jako elementy takie wydłużające kompozycję zostawić. I jest jeszcze taka brama. Z takich właśnie słodziastych, zobaczcie, elementów. To jest bardzo fajne. Można też sobie właśnie zostawić jako element kwadratowej karteczki albo element ścianki boksa, a można też sobie przeciąć czy przedrzeć i używać jako elemencików.
Z takich fajnych właśnie elementów do kompozycji, na przykład pod zdjęcie na layoutie, są fajne takie zwisy koronkowe. One są w takiej większej postaci, bardzo, bardzo delikatne i w takiej mniejszej postaci. Czyli zobaczcie, jak to się ma do taka różnica, że to jest gdzieś <clears throat> 3/4, czy tam 2/3 tego dużego. Więc to na taką DL-kę na przykład, a to na layoutik, czy właśnie do kartki w kwadracie, albo do albumu oczywiście. Te elementy, które występują na tych zwisach, one występują też luzem. I to są właśnie te takie małe, małe serduszka, też do wydłużenia sobie kompozycji, gdzieś do wtyknięcia serduszka i takie jakby kropelki, sopelki, które występowały też właśnie tutaj, nie? Na tym elemencie, więc fajnie je też sobie dołączyć do projektu, będzie po prostu on bardziej spójny. Dobrze, jeśli mowa o właśnie serduszkach, to już sobie odsunę, to jeszcze są takie serduszka większe, które też fajnie wydłużają kompozycję i one występują też w takiej postaci złączonej. Śliczniaste są, też bardzo, bardzo delikatne. Serduszko jest też w postaci o takiej większej tektureczki. I serduszko występuje jako rameczka. Rameczka w trzech różnych, zobaczcie, rozmiarach. Bardzo słodziaste. Znakomite. Jeśli jestem już przy rameczkach, to rameczki są jeszcze takie, też bardzo uniwersalne do wielu, wielu projektów. Owalne. Nie wiem, czy byliście też w tej kolekcji Open Work, tam też są fajne rameczki. O, tutaj są w ogóle boskie. Boskie z takimi cudnymi kopertami w locie. Tutaj są z kluczykami i z tymi serduszkami, które już wcześniej Wam pokazywałam, tylko one są tutaj mniejsze. Tutaj są mniejsze, a te luzem są troszkę większe. Jak już jestem przy tych kopertach, to one też występują w takiej luźnej postaci. Tak można sobie kupić takie elemenciki, bardzo, bardzo fajne. Występują też z napisem Love.
Oraz występują w wersji powiększonej od tej, ale bez napisu. Te kopertki przewijają się przez tą kolekcję i zaraz Wam pokażę, gdzie one jeszcze występują, tylko jeszcze pokażę serweteczki. Serwetki są jeszcze takie z ptaszorkiem. Ten ptaszorek też fajnie występuje w tej szyciowej kolekcji. I zobaczcie, taka jeszcze kwiatuszkowa. Dobrze, więc wrócę jeszcze szybciutko do tych kopert. Zobaczcie, tu są takie świetne elementy. Na przykład pod zdjęcie do albumiku jest tutaj ta marokańska krateczka i sobie przyklejamy te elementy, żeby tworzyły takie struktury 3D. Więc tu jest ta kopertka. Ta kopertka występuje jeszcze w tych tekturkach i też sobie tutaj można to przykleić. Świetne, świetna, świetna klisza. Te elementy serwetkowe też występują w innych elementach kolekcji. I klisza, będę jeszcze kliszę dalej prezentować, tylko chciałabym jeszcze Wam pokazać, czy ja jeszcze mam te kopertki. Tak. Kopertki jeszcze występują w takiej postaci. Proszę. I w takiej postaci, też z napisami love. Super słodziaste. Jak już jestem przy napisach, to napisy jeszcze mamy takie. Już żałuję, że kupiłam za mało tych napisów, wiecie, bo naprawdę są fajne. O, teraz złapało ostrość. I napisy występują też w takich padzikach. I są napisy mniejsze po polsku. Album wspomnienia, szczęście, nadzieja, miłość. Chwile. Bardzo fajne, delikatne. Ja już zrobiłam z nim wczoraj na live'ie pierwszy projekcik. I takie po angielsku na większe. Nieco większe. Czyli love, memories, moments, forever, always, together, happy i hope. Też fajne. Teraz wrócę do tej siaty. Aha, tu jeszcze występuje kopertka. Zobaczcie, też na takim elemencie. Jest jeszcze kopertka z fajnymi strzałami i z tą siateczką uroczą. Te strzały występują, jak widać, też jeszcze na takim padziku, w różnej konfiguracji i w różnych tutaj kształtach. Siateczka występuje również luzem oczywiście.
Więc tak ona wygląda luzem. Ja już sobie do innego projektu zembosowałam trochę tą siateczkę i nic się z nią nie dzieje, nie pęka, wszystko jest fajnie z tą siateczką. Tak. Teraz chciałabym jeszcze pokazać tutaj te elementy, które były na kwiatuszkach tych ażurowych, występują też na kliszy. Element kliszy jest też w takiej postaci, zobaczcie, też boskie po prostu. Ja już to widzę na moich layoucikach. I klisze występują luzem, mniejsze i większe postaci. Też bardzo fajny element. Są też ptaszorki. Ptaszorki lecą w jedną albo w drugą stronę, czyli gołąbki. Jeśli mowa o lataniu, to są też baloniki. Baloniki sobie kupiłam takie ażurowe. I tej samej wielkości jest jeszcze balonik z kwiatuszkami. Też bardzo delikatne. Natomiast w mniejszym rozmiarze jest taki balonik słodziasty. Porównując do tego większego balonika, to tak się ma wielkościowo. I do tego mniejszego balonika są jeszcze w komplecie takie chmureczki. Też słodziaste. Cóż Wam jeszcze z tej kolekcji nie pokazywałam? Chyba już wszystko z tej kolekcji. Tak. Natomiast ja jeszcze poszłam sobie na zakupy z innych kolekcji, których Wam nie pokazywałam, z kolekcji szkolnej, bo lipiec, ale to wiadomo, że za chwilę wrzesień będzie. I ja będę mojemu chrześniakowi, który będzie pierwszoklasistą, robić albumik właśnie, żeby mógł sobie te wspomnienia z pierwszej klasy sobie zachować. Są superanckie, właśnie takie większe, na przykład na klapkę w albumie. Są też takie bardzo fajne, zobaczcie, z kratką, taka jak w zeszycie występuje. Jeszcze mam jedną taką tekturkę z kratką. O. Superanckie, naprawdę. Więc ja na pewno to będę używać na klapeczki, a takie mniejsze jako wzbogacenie kompozycji też są bardzo fajne. I tutaj jakieś, zobaczcie, też elementy plastyczne. I te elementy, które występują na tych tekturkach, są też luzem w zestawie, czyli można sobie zrobić taki element 3D, niekoniecznie, wiecie, jedno na drugie, tak akurat jak tutaj wygląda, ale tak na przykład przesunięte też fajnie wyglądają, więc są takie kleksy, nutki, nutki większe, mniejsze, są cuksy i te takie gwiazdeczki, które tutaj odlatują, to są też w takiej postaci. To już wszystkie moje zakupy w kreatywnej pracowni. A nie, jeszcze sobie dokupiłam troszkę z tej kolekcji w różach i w koronkach.
Ale to już Wam pokazywałam, więc tylko powiem, że to jest naprawdę mój absolutny hicior, czyli dolna część tekturki jest brązowa, a górna część tekturki jest jasna. W związku z tym ona się bardziej odbija, bardziej kontrastuje do takich fajnych, klasycznych lub też vintage'owych projektów. To mój po prostu jest no hicior. No hicior, co tu kryć. Ta sama tekturka, jeśli nie lubicie właśnie z takim kontrastem, to te same tekturki, które są w takim kontraście, one występują też w wersji bez kontrastu, czyli po prostu całe białe. Dobra, słuchajcie, to ja teraz przez godzinę chyba będę układać z powrotem te tekturki. To życzę Wam twórczego dnia. Do pa!